No i subskrybuje, no widzicie co mam. Nie biję w Black Friday. No to dobry człowiek jestem. <clears throat> A nie, że mnie wyzywacie, że wszystkich biję. Widzów też. Widzów nie biję. W ogóle nie biję nikogo prawie. Ej, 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 ej. Odejdź. Nie, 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 nie. Zostaw go, zostaw, ej. Nie wchodzą, ty. Nie wchodzą kryty. Pog. <clears throat> No, tak to wygląda. Dobra, przypadkowo wyłączyłem sobie nagrywanie, ale typa zabiłem właśnie jakiegoś 4-3. I postanowiłem dać tutaj tym dziewczynom, niech mają. Nie wiem, jakiś totalny random. Ale zaczął mnie bić od tyłu, no to z łuku, no to zginął, tak jak to mówię. Witam serdecznie, drodzy widzowie. Znowu jesteśmy z Jankiem, tym co wtedy. I dzisiaj już jestem w nowej bazie, dzień dobry.
Witam, witam.
Dzisiaj idziemy sobie zabić jakichś Steve'ków.
Ja się tak trochę dzisiaj przygotowałem na to, żeby ich wybić, bo w sumie secik jakiś mógłby się 3-3 przydać. Jeśli w ogóle będzie. Obstałem, że zorają. Takie mam przeczucie niestety.
Będzie, będzie. Ja znam kordy, wszystko.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Nie zapeszajmy. Potki jakieś moje. Pewnie z elytrą jakąś by trzeba było.
Ja lecę na L3.
Nie, nie pan, nie otwieraj pan. Co pan robi? Pan pijany? Nie zabrałby pan nic?
Sprawdzałem tylko.
Nie no, panie. Bo to nie wolno, wie pan.
Ale ty bogaty jesteś.
+1. Jeden koks chyba wystarczy, jakby się tam jakiś odpałek trafił. Tego nie chcę. Okej, i teraz jeszcze potki. Oczywiście ja polecam tylko takie potki, bo inne to są syfy. Więc co, widzowie, widzimy się w tamtej bazie. Drzewo. Jakie drzewo? Kanion?
W sumie ja polecę Elytrą. Ja polecę Elytrą, bo ja z buta idę i Elytrą będzie szybciej.
Pierwszy poziom? Drugi poziom?
Nie wiem, na którym to jest poziomie. To jest chyba na 64 czy jakoś tak.
Bije się. Polizali. Polizali.
SS.
Widzowie, pamiętajcie. To jest tylko gra, ale i w grze jestem ja. <laughs> Jako normalnie prawo. XD. O, 3 bloki lazurytu. Ale dużo mięsa mieli, to se spakuję. To jak będziesz, to dasz C. Jo. Jakoś się tu wrąbałem tak na chama, nie? Ale ładnie.
Ja już w sumie za...
Bazę przy okazji rozwalę.
Nie wiem. Minuta jestem, minuta jestem.
No to pięknie, super, świetnie. Bo lazuryt mieli, to schowam se.
Chodź do mnie, tu jest EC postawiłem.
No, za tobą jestem, za tobą jestem. Okej, dobra, wszystko mam. XD. Tu już jest rozwalone wszystko. Trochę nawet siłki jednej nie wypiłem.
Ja myślałem, że oni będą jakieś sety 4-3 mieli czy coś.
No ja też, ja też.
A oni dwójki.
Czekaj, czekaj, jaki on miał nick? Krzyk.